Szkicowanie wykresu funkcji, ćwiczenie pierwsze, podpunkt C. No tutaj znowu mamy narysować funkcję, która będzie się składała z dwóch fragmentów. Każdy fragment ma inny wzór. Pierwszy fragment no to jest y równe 1, czyli znowu prosta pozioma, która będzie istniała na x od minus 3 do minus 1, czyli sobie rysujemy taką prostą. Następnie rysuję sobie, no i tutaj mogę sobie zaznaczyć kółko otwarte, bo wiem, że dla minus trójki tej funkcji nie będzie. Na x-ach tej funkcji nie będzie w minus trójce, dlatego tu robię kółko otwarte. No i widzę, że dalej, że ta funkcja jest do minus jedynki, ale od minus jedynki już jest też następna funkcja, więc jest taka szansa, że te funkcje się tutaj w ogóle połączą, więc na razie tutaj tego kółka nie rysuję, bo być może po prostu wyjdzie tutaj linia. To potem to kółko, tak jak we wcześniejszym przykładzie, trzeba było usuwać. No i wyznaczam sobie punkty dla tej kolejnej funkcji. Punkty tylko w tym przedziale, ponieważ tylko tamta funkcja istnieje. No i wyznaczyłam sobie minus 1, 0, 1. Funkcja ma wzór y równe minus x, czyli y to jest minus x, czyli po prostu wstawiam jako y przeciwne liczby do x, z przeciwnym znakiem. No i mam punkty należące do tej funkcji i sobie je zaznaczam na wykresie. Czyli ma punkt o współrzędnych 0, 0, punkt o współrzędnych 1, minus 1 i punkt o współrzędnych 2, minus 2. Tego punktu nie mam z tabelki, ale widzę, jaki jest schodek po tych pierwszych punktach. Tutaj punktu nie rysowałam też z tego względu, bo ten punkt będzie należał do tej funkcji minus 1, 1, ale tutaj to mi się pokrywa z tą funkcją, dlatego tutaj widać, że te funkcje po prostu się połączą. Dlatego odtąd będę zaczynała tą funkcję rysować, tą y równe minus x, i będzie ona sobie szła w dół i patrzę dokąd, patrzę na przedział, że ona jest na x do czwórki, więc do czwórki muszę ją narysować, więc widzę, jaki jest schodek, że tu, żeby narysować kolejne punkty, no to idę sobie o jeden w dół, jeden w prawo, jeden w dół, jeden w prawo, jeden w dół, jeden w prawo i tak idę sobie takim schematem, rysując kolejne punkciki. No i widzę, że w x4 tej funkcji nie będzie, więc tu rysuję po prostu kółko otwarte zamiast punkta, bo tak będzie wyglądało zakończenie tej funkcji, bo ona będzie tylko do czwórki, ale tam jej nie ma. No i rysuję sobie linię, no i potem te punkty, które tu narysowałam, odrzucam i tak będzie wyglądała funkcja z przykładu C.